Tutaj Marcin i zapraszam na drugi odcinek Kwadratowych Przygód sezon drugi. Przepisy różne. Są kwadratowe i podłużne. <laughs> Podłużne. Dobra. Nie wiem, co tu możemy robić. No ale zaraz coś tam, jak ja zawsze wymyślę. Chyba zrobimy drugą kopalnię. Dobra. I idziemy kopać. O, jeszcze pochodnie. Jak ja bym poszedł bez pochodni, to by mnie od razu coś zjadło. Dobra, na razie tyle wystarczy. Ach, ale muzyczka. Na razie kopię tym. I będę kopał głównie tymi. Może o! Od razu już coś znalazłem. Tu nic nie ma. O ja. Dobra, ja nie szukam takich. Ja chcę diaksy znaleźć. Diaksy. Sorki. Dobra. O ja. Ile redstone'a. Mogę wziąć jeszcze jeden miecz. Kurczę. Ja zawsze o tym zapominam. Jeszcze żarcia nie wziąłem, o Jezu. Wszystkiego zapomniałem. Chyba jeszcze się cofniemy.
O, ale ja jestem, jakbym był ślepy, jakby to był diament. Bym się zabił chyba. Tuż nad głową mam tak widoczne żelazo, a ja tego nie widzę. O, kończy mi się kilów. Od razu szybciej.
No i co zamówiłeś? Łagodne, średnio łagodne, średnie, silne, ostre, ostre, albo błagam, biegnijcie do może
No, na normalu. Jest dobrze. No tak, przecież przed nie dam poszło. O, zaraz lepiej widać. Żelazo. Złoto i redstone! Oh my god! Ale czemu złoto, a nie diaksy? Brzydkie złoto, mam to same złoto na tej mapie. God. Oh my god. Ile redstone'a. Ja tu będę musiał jakiś mechanizm porobić. Bo ile jeszcze mam w domu. Kolejny raz nie ma diaksów, ale jest złoto. I redstone. Ciekawe, że w ogóle na tej mapce jest diament, są diamenty. Jak nie, to spoko, będziemy musieli zrobić sezon trzeci. No bo ja muszę mieć diamenty. Diamunci. Diamundy. Z diamentów świat jest dużo gorszy. Na szczęście mam rejestr minimapy i to mi pokazuje, gdzie ja jestem. Ale te bagna są dosyć duże. To dobrze, będziemy mieli dużo gliny. A z gliny zbuduje się domek z cegły. Nie wiem. Sam kobel, jak zawsze.
Moje tunele. Zawsze robię tak duże. W ogóle do góry nie patrzę. Powinienem. Teraz patrzę. Teraz mi się kilof skończy. No i tak mieliśmy pójść do góry. O! Olej będzie się nam przydał z węglem.
Czy ktoś tu potrzebuje chusteczki?
Więcej. Więcej tych dwóch surowców. Choć olej to jest surowiec. Ja u mnie. Na przykład u mnie to jest wybuchowych. O Jezus Maria. Ile tego węgla. Oleja będziemy mieli, nie powiem za ile.
Kto ci to widzi? To pomóżcie kupiący.
Już 32.
Chciałbym święto światowe.
No, dwa razy więcej oleju. W sumie akurat. Redstone!
Dzieci miejsce
Redstone.
Wygra dzisiaj milion dolarów.
Yeah, jest, jest, jest.
Mówiłeś, że bijemy na fortunę, ale niestety tak się nie sprawdza. Bo musimy ich jakoś zachęcić. Ofiar? Skąd wiecie, że jest takiego sposobu? W książce telefonicznej znalazłem numer do jej biura w Chicago. Zadzwoniłem, a jak kazali mi składać, to zarobiłem na
Na początku narzekałem, jak zacząłem grać na tej mapce, że nie ma tu w ogóle węgla, a ja jednak byłem w błędzie, jak to jest pełno węgla.
Jak masz zamiar zrobić limonadę, to znajdę sobie inną książkę.
Kurde. Dobra, cofniemy się. Było więcej oleju jednak. Co to jest?
Jeszcze zmienisz zdanie.
Wy to widzicie? I co to jest ten punkt?
Słuchaj nas, co ci się stało?
Oh my god, co to jest?
Była
To jest coraz mniejsze. Już zniknęło.
Minister
Chyba poszedłem za daleko. Ale chyba. Nie chyba, tylko na pewno. Ja cię.
To gospoda. Powinienem była cię posłuchać.
Właśnie, przeszedłem przecież domek. I tu gdzieś teraz powinno być ten. Puścił w bok. To muszę sobie dużo jedzonka zjeść. Przynajmniej schaby. Schab. O. Tu.
Jeśli gdyby się siebie i naprawdę się nie przypominam sobie, żebym tak powiedział.
To będzie chyba część pierwsza.
Zupełnie w prawdziwym życiu oprach spełniła wasze najskrytsze marzenia.
Jen, ile schabem się można najeść. Tylko redstone wrzucimy. Węgiel i krzemień. Złoto do spalenia. Cobblestone. I olej. Olej tutaj mam pod dostatkiem. Dobra, to na razie do surowców włożymy. Jeden mieczek może być. Albo wezmę dwa. Na wszelki wypadek. O. Creeper. Creeper. Joki. Joki, joki, joki. Nikt mi nic nie zrobi. Tu jest pełno creeperów. Creeper. It's a creeper. I, ice. Oh fuck. Oh fuck. Dobra.
Dziękuję.
O kurde. Ach, to jest na wyczucie. Creepery to mnie tylko wchodzą, dlatego ja daleko. Bo ja nie chcę sobie domku niszczyć.
Nic nie kosztuje.
Czekaj, czy to potworki pokazuje. Raczej nie.
Tylko głupio, że creeper wybuchają. Że na przykład jak walniesz ich, jak będziesz walił ich na przykład diamentowym albo załóżmy złotym, albo żeby zrobili im na przykład mechowy miecz i jak się nim walnie, to creeper nie wybucha. Jeśli nie wybuchnie, jak go masz w ekwipunku albo w ręce.
Kiedykolwiek słyszałem.
Ale ja tutaj... Łady, skąd ty się wziąłeś, Stasiu? Stasiu, skąd stamtąd prędko, prędko? <laughs> Muszę jeszcze tutaj schodami to udekorować. Baśka! Baśka, Baśka, Baśka. Dobra, ja idę do domu.
Jesteś
Baśka mi nic nie zrobi.
No cóż, muszę się zapisać na zajęcia nad obowiązkowe.
Będziemy kończyć odcinek.
No ale
Tam z mieczem. Cofniemy się. Do widzenia. Do następnego odcinka. Cześć.